Cześć! Dziś zajmiemy się stworzeniem loga swojej strony, swojego bloga. Będzie to znak rozpoznawczy. Widzisz tutaj blog pracabezszefa.pl. Jest to świeżo zainstalowany blog na WordPressie. I jak widzisz, nie mamy tutaj żadnego loga, żadnego znaku rozpoznawczego bloga pracabezszefa.pl. Zobacz, jak inne strony, domeny internetowe mają loga rozpoznawcze. Na przykład google.pl. Widzisz, ma tutaj literkę G. Te znaki rozpoznawcze z czasem również się zmieniają. Pokażę Ci jeszcze inne przykładowe, na przykład YouTube, Live Sports. Zauważ, że każda z tych stron ma swój znak rozpoznawczy, jest to tak zwana ikonka favicon. A mój blog Praca bez szefa ma taki przerywany kwadracik, dlatego musimy zrobić jakiś znak rozpoznawczy dla naszego bloga. Dlatego też wchodzimy na stronę favicon.cc. Jest to darmowa stronka do tworzenia ikonek favicon. Tak jak tutaj widzisz, są to ikonki favicon. Taką ikonkę stworzymy na swojego bloga WordPress. Dokładnie dla bloga pracabezszefa.pl. Przy tworzeniu ikonki musisz zastanowić się, jak ma wyglądać Twój znak rozpoznawczy dla Twojej strony. W zależności od Twojej niszy musisz wybrać odpowiednią ikonę. Na stronie favicon.cc mamy kwadracik i możemy tutaj sobie przewijać i wybierać różne kolory, jakie chcemy. Spójrz, jak to będzie wyglądało w praktyce. Ja chcę zamalować cały ten kwadracik na pomarańczowy kolor i zrobić biały wykres, ponieważ jest to blog o zarabianiu, o tworzeniu na blogu WordPress, czyli może być tutaj pomarańczowe tło i jakiś biały wykres. Szukamy pomarańczowego koloru. Tutaj mamy takie malutkie kółeczko. Klikamy. Jest ono, jak widzisz, tutaj dodane. Pędzelkiem, trzymając lewy przycisk myszy, rozpoczynamy rysowanie tego kwadracika. Każdy moment rysowania tego kwadratu jest odzwierciedlony właśnie tutaj, automatycznie na tej stronie i możesz mieć podgląd, jak to wszystko wygląda. I rysujemy ten cały kwadracik na kolor pomarańczowy. Pięknie, dlatego stworzymy teraz biały wykres opadający i wznoszący się.
Jak widzisz, całkiem fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że również Tobie podoba się ta ikonka, ponieważ będzie to znak rozpoznawczy na blogu mojego brata. Po wykonaniu czynności rysowania naszej ikonki favicon przechodzimy do ściągnięcia tej ikony na dysk swojego komputera, a więc klikamy Download Favicon, OK. I przechodzimy na pulpit, ponieważ na pulpicie mam zapisaną tą ikonkę. Jest ona tutaj, a więc musimy się postarać, aby ta ikonka była widoczna na naszym blogu WordPress w tym miejscu. Musimy zalogować się do naszego kokpitu. Do adresu naszej domeny, naszego bloga dajemy ukośnik wp-admin i musimy przejść do dodania nowej wtyczki, która nazywa się WPfavicon. Tak się pisze, przypatrz się dobrze. WPfavicon. Instalujemy tą wtyczkę. OK. Włączamy tą wtyczkę. Jest ona tutaj. Co musimy zrobić jeszcze, zanim ta wtyczka będzie widoczna w tym miejscu, w naszym blogu WordPress? Musimy ikonkę stworzoną przed chwilą wgrać do naszego kokpitu, do naszych mediów. A więc wchodzimy jeszcze do mediów, dodajemy nowe media. Klikamy pole wybierz plik i wgrywamy tą ikonkę favicon.ico. Jak widzisz, jest ona już wgrana. Kopiujemy adres URL tego pliku favicon i odpalamy go w nowej karcie. Jak widzisz, jest to taki mały kwadracik. Przechodzimy z powrotem do naszego kokpitu. Jak widzisz, wtyczka WPfavicon jest już zainstalowana i musimy jeszcze na samym końcu przejść do ustawień. Ustawienia favicons. Klikamy i musimy podać URL naszej ikonki. A więc jeszcze raz kopiujemy adres tej ikonki i wklejamy go do tych trzech pól. Zapisujemy opcję, czyli klikamy Save Options i tutaj odpalamy w nowej karcie nasz blog pracabezszefa.pl. Jak widzisz, kokpit ma już ikonkę favicon, jest to znak rozpoznawczy. Dzięki, cześć.